Witam Was wszystkich serdecznie. Już w najbliższy wtorek Lech Poznań rozpoczyna eliminację Ligi Mistrzów. Kolejorz o 20:30 przy Bułgarskiej zmierzy się z islandzkim Breidablikiem i właśnie o nim ten materiał. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym wiele informacji na temat najbliższego rywala Lecha Poznań, no i też szans mistrzów Polski w tym starciu. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał poniesie się dalej, dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdę już do najbliższego rywala Lecha Poznań. Breidablik to zespół, który swoje największe sukcesy święci w XXI wieku. Przez ostatnie 20 lat wygrał 3 mistrzostwa, 1 puchar krajowy, 3 puchary ligowe i 2 superpuchary Islandii, a w sezonie 2023-24 występował nawet w Lidze Konferencji Europy, choć tam wszystkie swoje spotkania przegrał. W poprzednim sezonie jednak zdobył Mistrzostwo Islandii i zagra w eliminacjach Ligi Mistrzów. Fazę eliminacyjną do tych rozgrywek w zasadzie już rozpoczął. W pierwszej rundzie mierzył się z albańską Egnatią i tam wygrał wysoko, choć nie obyło się bez problemów. Breidablik pierwsze spotkanie na wyjeździe przegrał, no ale w rewanżu u siebie wygrał wysoko aż 5-0, dzięki czemu zagra z Lechem Poznań. W rozgrywkach ligowych za to Breidablik zajmuje drugie miejsce w tabeli. Warto pamiętać, że na Islandii gra się systemem wiosna-jesień, więc sezon w tym kraju trwa w najlepsze. Obecnie, tak jak wspomniałem, Breidablik jest wiceliderem, ma 30 punktów na koncie, tyle samo co pierwszy Wikingur, natomiast ten ma jeszcze mecz do rozegrania, natomiast Breidablik ostatnio jest w świetnej formie. Ostatni mecz ligowy przegrał w maju. Jak gra ta drużyna? Jeśli chodzi o formację, zwykle jest to ustawienie 4-2-3-1 bądź 4-1-4-1. Trener Breidabliku testował ustawienie trójką z tyłu, natomiast to nie skończyło się najlepiej. Skończyło się to porażką w Albanii, więc islandzki szkoleniowiec wrócił do ustawienia czwórką, no i takiego ustawienia myślę, że należy spodziewać się w meczu przeciwko Lechowi. Breidablik to drużyna, która w rozgrywkach ligowych lubi dominować, lubi być przy piłce. Średnie posiadanie piłki tego zespołu w tym sezonie Ligi Islandzkiej wynosi 56%, co jest trzecim wynikiem w rozgrywkach. Mistrz Islandii ma sporo atutów w samej ofensywie, często uderza średnio 14 razy na 90 minut, co jest drugim wynikiem w lidze islandzkiej. Dużo też dośrodkowuje, średnio notuje 20 wrzutek na 90 minut, też drugi wynik. Piłkarze Breidabliku też często dryblują, w tym sezonie średnio 21 razy na 90 minut, co jest drugim wynikiem w rozgrywkach.
Drużyna z Islandii też dobrze odnajduje się w samym polu karnym, w którym notuje średnio 27 kontaktów z piłką na 90 minut, co jest najlepszym wynikiem w lidze. No i przede wszystkim BREIDABLIK też potrafi zagrywać takie płaskie podania w pole karne. Pod tym kątem jest to najlepszy zespół w lidze islandzkiej, notuje średnio 10 takich zagrań na 90 minut. BREIDABLIK w konstrukcji akcji też relatywnie rzadko decyduje się na długą piłkę. W tym sezonie notuje średnio 44 długie podania na 90 minut, co jest trzecim najniższym wynikiem w lidze. Natomiast cały czas stara się grać do przodu. Pod kątem podań progresywnych jest to drugi zespół w lidze, tak samo jak pod kątem biegów progresywnych. W defensywie BREIDABLIK na ogół spisuje się przyzwoicie, natomiast ma spory problem w powietrzu. W tym sezonie po uderzeniach głową stracił 5 goli i na ogół wygrywa mało pojedynków w tej strefie boiska. W tym sezonie zaledwie 41%, co jest trzecim najniższym wynikiem w lidze. W rozgrywkach ligowych BREIDABLIK był co prawda dosyć pobłażliwy dla rywali, grał dosyć miękko, natomiast w spotkaniach pierwszej rundy eliminacji Ligi Mistrzów grał dosyć twardo, grał dosyć ostro, często faulował przeciwników. W tych dwóch meczach łącznie zanotował aż 42 przewinienia, no a przecież BREIDABLIK nie grał w tych spotkaniach dogrywek. I co ciekawe, o ile w spotkaniach ligowych lubią dominować, no to w eliminacjach Ligi Mistrzów byli rzadziej od przeciwnika przy piłce. W pierwszym spotkaniu mieli posiadanie piłki na poziomie 35%, no a w drugim na poziomie 39%, także różnica jest naprawdę spora. A to, co robiło wrażenie, to fakt, że w obu meczach potrzebowali niewielu podań, aby stworzyć sytuację. W pierwszym meczu notowali średnio 2,31 podań na posiadanie, no a w drugim średnio 2,22 podań na posiadanie i 3 z tych 5 zdobytych goli w rewanżu to gole zdobyte błyskawicznie po odbiorze piłki. BREIDABLIK bardzo dobrze spisuje się w fazie przejściowej z defensywy do ofensywy. Także myślę, że teraz już mniej więcej wiecie, czego można spodziewać się po mistrzu Islandii. No a teraz przejdę do tego, jak wyglądało okno transferowe w tej drużynie, no bo oczywiście na Islandii również okno transferowe jest otwarte, natomiast niespecjalnie BREIDABLIK z tego korzystał, tylko jeden piłkarz przyszedł, tylko jeden piłkarz odszedł. Tym transferem wychodzącym z Breidabliku był Daniel Obekier, a więc 23-letni środkowy obrońca pochodzący z Danii, który jednak był tylko uzupełnieniem składu. A do Breidabliku trafił Damir Muminowicz, a więc 35-letni stoper pochodzący z Islandii, natomiast mający też serbskie korzenie, sześciokrotny reprezentant swojego kraju, który ostatnio grał w egzotycznym Brunei, natomiast BREIDABLIK zna od podszewki, rozegrał w nim 353 spotkania.
Także mistrz Islandii wymienił tylko środkowych obrońców. Ale jak każdy zespół ma swoje gwiazdy. Jedną z nich jest Tobias Thomsen, a więc 32-letni duński napastnik, który w tym sezonie w 17 meczach zdobył 10 goli i zaliczył 3 asysty. Jest najlepszym strzelcem Breidabliku, dobrze odnajduje się przede wszystkim w polu karnym, także Lech powinien w nim na niego uważać. Kolejnym piłkarzem Breidabliku, na którego warto moim zdaniem zwrócić uwagę, jest August Orri Thorsteinsson, a więc 20-letni skrzydłowy pochodzący z Islandii, który zdobył dwie bramki w ostatnim meczu eliminacji Ligi Mistrzów. Był w Akademii Malmö czy chociażby Genoi, tam się jednak nie przebił, no i wrócił na Islandię, a wyróżnia się przede wszystkim swoim driblingiem i prowadzeniem piłki. Podobnie jak Oli Valur Omarsson, a więc 22-letni skrzydłowy, też pochodzący z Islandii, który w tym sezonie w 21 meczach zdobył 9 bramek i zaliczył asystę. Jest to piłkarz, który najczęściej drybluje w lidze islandzkiej, a ma też doświadczenie z ligi szwedzkiej. Także to taka trójka, na którą przede wszystkim moim zdaniem warto zwrócić uwagę, natomiast też ciekawym piłkarzem zdaje się być prawy obrońca Breidabliku, a więc Valgeirsson, który dużo pracuje w defensywie i dysponuje też dobrym dograniem. Natomiast w tym wszystkim warto zastanowić się, jaki poziom reprezentują rozgrywki, w których na co dzień gra najbliższy rywal Lecha Poznań, jak wygląda Liga Islandzka w porównaniu z polskimi realiami. No i jak pokazuje ranking Opta, Ekstraklasa to oczywiście znacznie wyższy poziom od Ligi Islandzkiej, która według tego modelu jest mniej więcej na poziomie polskiej pierwszej ligi. Jedynie Vikingur, Valur i ewentualnie BREIDABLIK mogłyby walczyć o Ekstraklasę, choć rywal Lecha jest poziomem najmocniej z polskich zespołów, zbliżony do Wisły Kraków. I oczywiście Lech Poznań źle wszedł w ten sezon. Przegrany Superpuchar Polski, wysoka porażka z Cracovią w pierwszym meczu ligowym, też fala kontuzji, która nie pomaga trenerowi Frederiksenowi. Natomiast moim zdaniem Lech Poznań nie wygląda aż tak źle, jak wskazują na to wyniki. Może nie wygląda dobrze, może to nie jest taki zespół jak z poprzedniego sezonu, natomiast w mojej opinii to, co obecnie prezentuje Lech Poznań, powinno starczyć na mistrza Islandii. Lech Poznań jest faworytem tego dwumeczu. I podobnie twierdzą bukmacherzy, którzy dają Lechowi w pierwszym spotkaniu 69% szans na zwycięstwo, 19% na remis, no i 12% na porażkę, także to potwierdza, że Lech jest zdecydowanym faworytem tego spotkania. Myślę, że to będzie takie spotkanie, w którym to Lech oczywiście będzie taką stroną dominującą, będzie budował ataki pozycyjne i w taki sposób będzie starał się zagrozić bramce Breidabliku. I też myślę, że całkiem mocną stroną Lecha Poznań w tym spotkaniu mogą być stałe fragmenty gry. Kolejorz co prawda w tym sezonie jeszcze w taki sposób, nie licząc karnego bramki, nie zdobył, natomiast bardzo często właśnie po stałych fragmentach gry dochodzi do sytuacji strzeleckich. No a BREIDABLIK w powietrzu przecież ma naprawdę spore problemy, także być może Lech właśnie to będzie mógł wykorzystać, natomiast musi takie sytuacje właśnie wykorzystywać, no bo z tym jak na razie w tym sezonie ma spory problem. Jednocześnie Lech będzie musiał oczywiście zachować koncentrację, no bo Breidablik to zespół, który w Europie gra dosyć agresywnie, momentalnie potrafi wyprowadzić kontratak, podobnie jak Cracovia w piątkowym meczu z Lechem Poznań, który no wszyscy wiemy jak się skończył. Także Lech Poznań, będąc faworytem tego spotkania, absolutnie mistrza Islandii lekceważyć nie może. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jakiego meczu wy się spodziewacie, co sądzicie o najbliższym rywalu Lecha Poznań, jakim jest Breidablik. Mam nadzieję, że z tego materiału sporo dowiedzieliście się na temat najbliższego rywala mistrza Polski. Dajcie znać oczywiście poniżej również, jaki wynik typujecie w tym spotkaniu, no i też w rewanżu. Ode mnie w pierwszym meczu 3-1 dla Lecha Poznań i dosyć solidna zaliczka przed wyjazdem na Islandię, natomiast tam myślę, że to spotkanie może należeć do dosyć ciężkich, do dosyć trudnych, no i tam padnie remis 1-1. To nie będzie łatwy dwumecz, przynajmniej moim zdaniem na papierze przed spotkaniem tak to właśnie wygląda, natomiast myślę, że mimo wszystko, pomimo swoich problemów, Lech Poznań awansuje do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Na samo zakończenie wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców, no i więcej osób pozna najbliższego rywala Lecha Poznań. Zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcję oczywiście serdecznie z góry dziękuję. No i na samo zakończenie zachęcam również do obejrzenia filmu na temat ostatnich ruchów transferowych Lecha Poznań. Timothy Ouma, Pablo Rodriguez to piłkarze, którzy do Kolejorza już dołączyli, no a w drodze na Bułgarską jest już przecież również Luis Palma. Także jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to serdecznie z tego miejsca do niego odsyłam, a tymczasem serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, miłego meczu we wtorek życzę, oby bez niespodzianek. Cześć!